Cześć, witajcie na specjalu na 200 subów. Przygotowaliście mi dużo pytań, tak ponad 20, więc teraz postaram się na nie odpowiedzieć. Zacznijmy. Pierwsze pytanie. Ser czy szynka? Wydaje mi się, że szynka. Ile masz lat? No ogólnie to teraz mam 13 lat, jeśli już musicie wiedzieć, nie wiem, po co wam to. Jak się nazywasz? Gościu od animacji. Na kim się wzorowałeś, tworząc kanał? Ogólnie to najbardziej na Poskładanym. Jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to czarny oczywiście. Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Spaghetti może? Jaka jest twoja ulubiona seria Lego? Lego Ninjago. Czemu nazwa Gościu od animacji? No bo kiedyś chciałam robić ogólnie animację, ale w końcu to nie wyszło, no i teraz zajmuję się Lego. Czy Ziutek ma potajemnie reaktor jądrowy pod Śląskiem? Nic mi o tym nie wiadomo, ale jestem skory w to uwierzyć. Ile Ziutek ma członków rodziny? No nie wiem, on to tyle tej rodziny ma, że ja już sam nie wiem. Czy Ziutek pobiłby Pudziana? Na pewno, on już pewnie to zrobił, znając życie. Ile Ziutek podnosi na martwym ciągu? Myślę, że tak z 1000 kilo może być. Czy Ziutek jest niepoczytalny? No, prawie na pewno.
Ej, to było niemiłe.
Czy zmuszasz Ziutka do tych filmów? Ja nie zmuszam wcale, w ogóle.
Czyżby? Przecież ciągle jestem zmuszany przez ciebie do filmów.
Cicho bądź, Ziutek. Liżesz psy? Ech. Nie, nie liżę psów. Czemu w dniu 22 marca 2025 roku włamałeś mi się na posesję i ukradłeś trawnik? Bo potrzebowałem trawy, więc no sorry, no. Lubisz lodówki Samsung LS65DG54R32CEO Side by Side I No Force 178 cm czarne szkło, podajnik wody, kostkarka? Nie wiem, nie mam takiej, więc nie wiem. Czy trzymasz Ziutka w piwnicy? Skąd ty to wiesz? Znaczy, nie, nie trzymam go. Co Ziutek myśli na temat gospodarki Demokratycznej Republiki Konga? Nie wiem, on w ogóle nie myśli, więc <laughs> ciężko mi stwierdzić.
Ciągle krzywdzisz moje uczucia.
Czy lubisz dzikich Rumunów? Nie wiem, w swoim życiu poznałem jednego. Był nim Ziutek właśnie. Jaką masz ulubioną potrawę wigilijną? Chyba moją ulubioną potrawą wigilijną są uszka, nie jestem pewien. Jakie są twoje zainteresowania? No ogólnie lubię składać z Lego, nagrywać filmiki, skakać na pogo. Dokąd nocą tuptajesz?
Dokąd tupta nocą jesz?
Wolę nie wiedzieć, ale jeśli chcecie, mogę dzisiaj w nocy zobaczyć. Czy jesteś złodziejem? Wiecie, pozory mogą mylić. To, że mam maskę złodzieja, to nie znaczy, że nim jestem. Czy będziesz planować jakąś kolaborację, na przykład ze mną, bo mój kanał trochę zdechł? No, to się zobaczy. Może tak, może nie. Wejdź na Discorda, to może powiem ci. Jaki sport najbardziej lubisz? No, skakanie na pogo, jeśli to się zalicza do sportu. Pytanie, będzie pychy. Nie wiem, co to jest, wolę nie odpowiadać. Gdzie robisz filmy? Ogólnie na takiej aplikacji Klipy Petal jakby, która jest tylko na Huawei'ach, więc nie za bardzo będziesz mógł ją zainstalować. Czy bijesz ziutka? Przeważnie nie, chociaż czasami zdarza się, ale nie wysyłajcie tego na policję. Pytania do specjału. Ile Ziutek ma lat? Nie wiem. Nigdy się go nie pytałem i chyba wolę nie wiedzieć. Czy Ziutek będzie kandydował na prezydenta? On już nie musi kandydować, on już jest prezydentem z kilku państw. Czy Ziutek jest zdrowy psychicznie? Zdecydowanie nie. Czy Ziutek jest gnębiony i zmuszany do filmów przez ciebie? Nie, wcale. Wcale w ogóle.
Nie wmówisz widzom nieprawdy. Ciągle mnie gnębisz i zmuszasz do filmów przynajmniej raz w tygodniu.
Mówiłem, Ziutek, cicho bądź. Kiedy pokażesz twarz i kiedy zrobisz jakiś konkurs? Twarz to nie wiem. Wcześniej chciałam pokazać na 100 tysięcy, teraz to jakoś mi się w ogóle odechciało pokazać twarz. Nie wiem, kiedy pokażę twarz, a konkurs to może kiedyś mi się uda jakiś zrobić, nie wiem kiedy za bardzo. No dobra, dziękuję wam za oglądanie i że wbiliśmy wreszcie te 200 subskrypcji. No i ogólnie żegnam się z wami.